Elementy przewrotów i od takich podstawowych elementów tutaj zaczniemy nasze ćwiczenie. Proszę bardzo. Zawodnicy prezentują tu oczywiście warunki może są troszeczkę utrudnione, ale, ale myślę, że zawodnicy tutaj pokażą troszeczkę podstawowych elementów. Tutaj zawodnicy o różnym stopniu zaawansowania prezentują się stopnie, stopnie umiejętności i określają kolor paska. Im ciemniejszy pas, czyli brązowy, jest tutaj najwyższym stopniem, do najjaśniejszych, czyli żółte paski to są właśnie te najniższe, aczkolwiek mogą być oczywiście białe. To ci, którzy rozpoczynają swoją karierę. Elementem kolejnym to oczywiście są pady. Umiejętność bezpiecznego przewracania się to podstawa judo, podstawa życia, bo czasem człowiek upadnie w różnych sytuacjach i zawodnicy zaprezentują tutaj formy padów podstawowych i rozpoczynamy. Chodźmy. Nazwy wszystkie padów są zawsze w języku japońskim. Ja powiem, że taki pad nazywa się Zenpo Ukemi. I tutaj taki pad gwarantuje, że jeżeli się przewraca z różnych wysokości, to można to zrobić bezpiecznie, nie robiąc sobie krzywdy, a zarazem y, nikomu y, podczas treningu nie, nie, nie zdarzają się kontuzje. Judo to dyscyplina, która w Słupsku pojawiła się w sześćdziesiątym dziewiątym roku, czyli już ma przeszło czterdziestoletnią tradycję i zawodnicy odnoszą różne, wiele sukcesów, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Kolejnym elementem to oczywiście akrobatyka. Tutaj niedawno breakdance'owcy tutaj prezentowali swoje umiejętności. Myślę, że tutaj judocy też nie zostaną w tyle i też pokażą jakieś podstawowe elementy. Proszę bardzo. Oczywiście tutaj trzeba wziąć poprawkę na to, że, że te elementy tutaj przy tych warunkach, które tutaj mamy, to są troszeczkę utrudnione. Ci zawodnicy startują w zawodach judo, w związku z tym, aby nie doszło do kontuzji, to pokazujemy tylko takie prościutkie, proste elementy, które podczas treningu można wykonać, na przykład wychwyty, przerzuty i na przykład właśnie takie kombinacje, które pokazują to, co się robi na treningu judo od najstarszego do najmłodszego zawodnika. O właśnie, poproszę o brawa, ponieważ dla nich to też jest taka forma, forma przedstawienia. Dziękuję bardzo. Następnym elementem każdego treningu judo to oczywiście rzuty i tutaj zawodnicy zaprezentują kilka podstawowych swoich technik, które najczęściej podczas zawodów e, wykonują. Ja będę pokrótce opowiadał o tych rzutach, e, o tych rzutach to, to, to co e, jest istotnego w judo. Proszę bardzo. Teraz te rzuty to oczywiście podstawa judo. W judo walkę można wygrać za pomocą rzutów, dźwigni, duszeń i trzymań. Oczywiście to wszystko jest w sposób bezpieczny. Judo trenują chłopcy i dziewczęta. Tutaj nie jest to dyscyplina, e, która ogranicza się. O właśnie, tu piękne, wysokie rzuty. E, tak jak mówiliśmy sobie o bezpieczeństwie, to właśnie to jest to, że umiejętność padania pozwala bezpiecznie wykonać e, rzut. Ja powiem tylko, że te rzuty wykonuje Kasia, Katarzyna Śledź, wielokrotna medalistka Mistrzostw Polski, bardzo utytułowana zawodniczka, która wróciła z powrotem na matę i myślę, że jeszcze nie raz zaprezentuje nam się na, na zawodach, wspólnie tutaj z Mariuszem Łakomskim, który również zdobywał medale. Zapraszam kolejną parę.
Tak, zawodnicy będą pokazywać swoje ulubione rzuty. To, co jest istotnego w judo, to jest potrzeba, należy wykonać taki rzut, żeby przeciwnik upadł na matę i najlepiej plecami upadając, dzięki temu kończy walkę przed czasem. Tutaj wykonuje rzuty Paweł Granicki, również zawodnik, który wielokrotnie zdobywał medale na, na najwyższej rangi imprezach zawodów ogólnopolskich. A teraz wykonuje Kuba Siedlikowski, który dwa tygodnie te, tydzień temu, przepraszam, wywalczył tytuł wicemistrza Polski młodzików w judo w Krakowie. To bardzo duży sukces i, i mam nadzieję, że ten zawodnik jeszcze nie raz nam pokaże się z dobrej strony. Kolejni zawodnicy również pokażą różne rzuty. Tych rzutów jest bardzo dużo. To są rzuty z grupy rzutów ręcznych, czyli wykorzystujemy tu przede wszystkim siłę rąk. I na przykład Ippon Seoinage. To jest często stosowany rzut, rzut przez bark. No i kolejną technikę wykona Kuba Serafin. To też taka nasza nadzieja, ten Kuba, który będzie, myślę, nie za długo zdobywał medale na, na Mistrzostwach Polski. I Uchimata, to jego ulubiona technika, często stosowana przez, przez zawodników polskich na zawodach. I najmłodsi zawodnicy również pokażą swoje umiejętności. Tak jak powiedziałem, stopień, ten, który posiadają, określa kolor paska. O właśnie, tutaj mamy Harai Goshi, a żółty pas to jest piąte Q, a więc to już, tak jak na nich, to jest dosyć wysoko, wysoki stopień opanowania umiejętności. Kuba też wygrywał wielokrotnie. No i Wiktor tutaj, o właśnie, jego ulubiony rzut, niska Soinaga, to jest to, jest to, co on bardzo często podczas zawodów i coach, a jak widać, i wykonanie takiego rzutu na, na napastniku, myślę, że może zakończyć się tragedią. Także wolę, wolę, lepiej nie atakować takiego zawodnika. <laughs> Dziewczynki, tak jak chłopcy, również walczą w judo. E, przypomnę, że zawodniczka naszego klubu była brązową medalistką e, Igrzysk Olimpijskich w Seulu, Bogusława Olechnowicz, to nasza, nasza wychowanka, więc tutaj e, jest to kolejna e, olimpijka. No a tutaj najmłodsze dziewczęta również idą w ich ślady i, i tutaj próbują właśnie swoich sił w judo. I Osotogari też, to podcięcie zewnętrzne. I Ogoshi. O właśnie. I tak jak widać, te rzuty bardzo dobrze im wychodzą. Dziękuję, dziękuję zawodnikom. Kolejnym elementem, który sobie pokażemy, to żeby przybliżyć Państwu te, temat związany z judo, to jest sposób, w jaki sposób można wygrać walkę w judo. Zawodnicy pokażą taki fragment walki, na czym to polega. O właśnie, taki rzut wykonany w czasie walki kończy walkę przed czasem. Walka może trwać dwie sekundy. Następnym elementem, który jest w walce, kończy, zakończyć może przed czasem, to jest założenie trzymania. I w tej pozycji utrzymanie przez dwadzieścia pięć sekund powoduje, że zawodnik wygrywa, wygrywa walkę. Następny element to jest założenie dźwigni, czyli po rzucie przechodzimy sobie do dźwigni. W judo wolno stosować dźwignię tylko na staw łokciowy, ze względów bezpieczeństwa. No i ostatnim elementem, który zaprezentują zawodnicy, to jest założenie duszenia. O właśnie, tutaj wykorzystujemy do tego judogę. W ten sposób można zakończyć walkę przed czasem, czyli za pomocą właśnie duszenia. Dziękuję. Kolejnym elementem to To to, co, po co przyszliście popatrzeć, czyli obrony przed, przed niebezpiecznym narzędziem, przed atakiem. I judo daje taką szansę i zaprezentują tutaj zawodnicy, oczywiście ci najstarsi, obrony przed niebezpiecznym narzędziem, takim jakim jest nóż. I okaże się, że judo daje taką szansę, jeżeli ktoś trenuje ten sport, może się obronić przed atakiem niebezpiecznym narzędziem. O właśnie, mamy atak nożem i założenie dźwigni i wytrącenie noża. Kolejny atak, pchnięcie na wprost, wytrącenie noża i poprzez dźwignię również można sprowadzić do ziemi. To klepnięcie w matę to sygnalizuje, że się poddaje przeciwnik, tak? Że nie ma szans, że taki kolejny ruch to byłby bardzo niebezpieczny. I wykonanie kolejnego podcięcia i również sprowadzenie do ziemi. W ten sposób można, wykorzystując judo, obronić się przed takim groźnym, niebezpiecznym napastnikiem, który posiada nóż. Dziękujemy. Na, na zakończenie tego pokazu zawodnicy również pokażą jeszcze kilka podstawowych elementów, właśnie jak uderzenie, obrona przed uderzeniem czy kopnięciem, bo to też takie istotne ataki, które w, w sytuacjach zagrożenia się mogą zdarzyć. No właśnie, i zakończenie. Wszystko wiąże się z dźwignią i z bezpieczeństwem. To jest bardzo istotne, że zasada etyki tutaj jest bardzo ważna. Jeżeli przeciwnik się poddaje, to w ten sposób odpuszczamy. Tak jak powiedziałem, judo już w Słupsku od czterdziestu lat jest, mamy bardzo dużo sukcesów, zachęcamy do uprawiania tego sportu, zachęcamy młodzież, żeby przyszli i poznawali ten, ten fajny sport, który wywodzi się z Japonii, przypomnę, a do Słupska trafił w sześćdziesiątym dziewiątym. I na zakończenie tego pokazu chcielibyśmy zaprezentować e, tutaj umiejętności tych młodszych adeptów i zobaczymy, czy oni sobie potrafią poradzić w takiej sytuacji, kiedy będą mieli do czynienia no, z dużo większymi od siebie rywalami. Zapraszam tutaj tych najmłodszych naszych e, wychowanków tutaj na środku sali, no, na środku maty. Prosiłbym, żeby dzieci troszeczkę się cofnęły do tyłu, bo tu będą bardzo niebezpieczne rzeczy. Dziewczynki, cofnijcie się troszeczkę do tyłu, jeszcze dalej, jeszcze. Proszę, wstajemy. No i każdy z nich będzie miał niestety kilku do pokonania przeciwników. Ja naprawdę... Czy można te dziewczynki zabrać stąd? Tak, jeszcze jest troszeczkę do tyłu. No i mamy jakieś niebezpieczne ataki. Jeszcze troszeczkę do przodu, bliżej. Wiktor, jeszcze troszeczkę, tak. Chodźmy i atakujemy. I mamy różne ataki. I tutaj oni pokażą obrony. Chodźmy! No właśnie. I chodźmy! I właśnie. W ten sposób również można przewrócić przeciwnika. Proszę, wstajemy. Tym króciutkim pokazem kończymy. Zapraszamy za chwileczkę, przeniesiemy się tam na lewą stronę ode mnie i zapraszamy do wszystkich chętnych, którzy chcieliby sobie spróbować, co to jest ta mata, jak smakuje, to zapraszamy wszystkich. Jeszcze raz postawa. Hej. Dziękuję bardzo, życzę miłej zabawy, miłego popołudnia. Zapraszamy na treningi judo. Dziękuję.